Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Creative Jankopane. No i słuchajcie, tak, dzisiaj, żeby wam nie zanudzać też, bo to domek sobie dokończymy kiedy indziej. A teraz chodźmy do naszego wieżowca, zobaczyć, jak tam się w ogóle sprawy mają. Bo jestem bardzo ciekawy. Bardzo dawno nie byłem przy tym wieżowcu, słuchajcie. Więc teraz pasowałoby... Mam elektrę założoną? Nie. Fajerwerków mam coś? Nie mam fajerwerków. O, mój alej. Aha. Mój alej. Dobra. Alej, ale weź się ze mną nie pałętaj, tylko kurczę, tam no, siedź ze swoim kolegą. Lecimy. Dobra. Hopa. I lądujemy. Okej, słuchajcie, mamy. Teraz tak. Tutaj, skoro mamy... Czekajcie, bo ja zapomniałem, jak to się buduje, ale to chyba było tak. Tak, że ja pomiędzy tymi szparami budowałem szkło cały czas, aż w końcu dorównywałem im, więc... Oj. Więc myślę, że tak powinno dalej to działać. Czarny beton, czarny beton. Mamy czarny beton. Szkło. Szkło. Takie jak mieliśmy, dobra. To od razu polecę tym, pociągnę tym szkłem, słuchajcie, do góry. Dobra. Hop. Dobra. I tutaj, jak sami widzicie, kończy się ten budynek. Więc no trochę pracy było przy nim, ale no może jeszcze, słuchajcie, jak się dzisiaj postaram i zrobię to w miarę szybko i ładnie, to uda się go skończyć, chociaż wątpię. Tak wiecie, wstępnie, bo nie tak, że całkiem już wnętrza im kurczę wystroimy czy coś, bo to jest niemożliwe w dzisiejszym odcinku po prostu. Trzeba będzie, słuchajcie, zrobić to w którymś indziej odcinku, jeśli zajmę się budową właśnie tych tutaj wieżowców, którymi teraz właśnie się zajmuję. To trzeba będzie zrobić w jakimś innym odcinku, ponieważ <clears throat> nie starczy nam dzisiaj czasu to wnętrze. Jeszcze nie wiem nawet, czy nam starczy czasu na dokończenie go całkowicie. Ale chociaż wątpię. Czekajcie, ściszę sobie troszeczkę muzykę. Muzyka... No 7, dobra, damy na 3%. Gotowe. Okej.
Hopa, hopa, hopa. Dobra, słuchajcie, teraz tutaj do góry cały czas. Wszystkim zrobię dzień, bo już słońce zachodzi. Dobra. Time set day. Dobra, i mamy dzień. Teraz skaczemy na kolejne, dobra. Ty, a może faktycznie się uda skończyć już te piętra? Fajnie by było. Tylko jak ja dalej będę sadził takie błędy jak tutaj teraz, to na pewno mi się nie uda. O kurde, bo tam są jeszcze Co ja robię? Dobra. Dobrze jest? Sprawdzić? Tak, dobrze. Hop. Dobra. Kurde. Dobra, hop. Hop. Nie tutaj. Dobra. Lecimy, słuchajcie, tutaj. I ognia, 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 dobra. I ostatnie dwie szyby zrobimy i będziemy mieli szyby gotowe. No więc słuchajcie, to naprawdę, naprawdę będzie fajne. Dobra. Sobie jeszcze. Aha, słuchajcie, bo ja w ogóle zapomniałem, gdzie my budujemy teraz. Kurczę, budujemy teraz w tym. Widzicie, bo tutaj mamy recepcję jeszcze nieurządzoną. Tutaj będzie stacja metra do wejścia. O, tutaj mamy, słuchajcie. A po co ja w ogóle tamtędy leciałem, a nie mogłem sobie właśnie metrem pojechać? Okej, hop. Dobra. Ile tego szkła tam potrzebuję? O. Dobra, hop. Dobra, teraz tutaj jest ostatnie. O, jeszcze ostatnie szkiełko i mamy. No, szkiełko, szkiełko, szkiełko. No słuchajcie, ze szkłem już mamy koniec. Teraz trzeba skończyć czarnym betonem. Czyli budujemy się do góry cały czas. Kurde, ten królik to co on tak próbuje tutaj wejść? Poczekajcie. Się zbagował chyba. A, no ty. Skakać nie... Czemu ja go na dwa hity z ręki mam?
Dobra. Aha, on chyba był... A. Dobra, no nic, mamy więcej mięsa. <laughs> Okej. Słuchajcie, bo tutaj jest bardziej krok, który muszę wykończyć jako pierwszy. On mi bardziej tutaj odpowiada, żeby go zacząć jako pierwszego. Bo tutaj, jak sami widzicie, jest dość sporo tej ściany czarnej. Trzeba zmurować. No dlatego tu jednak trzeba mieć łeb, żeby takie budowle, kurczę, wiecie, zrobić. Mhm. Dobra. Dobra. Idziemy w dół, w sensie w górę. Okej. Tutaj się skupiamy tak. Lecimy, dobra. I cały czas jump, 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 jump. Dobra, hop. Pominąłem jeden klocek. Tak myślałem. Co ja robię? Dobra, pum. Pyk, pyk, okej. I teraz, oj. Mhm. No słuchajcie, fajnie będzie naprawdę taki grzebek wyglądał z tej strony. No, z każdej strony będzie taki. Ale na razie robię, słuchajcie, tutaj. Tam nie wiem jeszcze, czy się skończyłem bawić, czy nie. Tutaj się skończyłem bawić z tym. No nie, jeszcze te grzebyki mi zostały tutaj do dokończenia. Tutaj się jeszcze pobawię z tymi między szkłem. I przede wszystkim zdejmę elytrę, żeby mnie nie denerwowała. I muszę prawie każdą rzecz, słuchajcie, wywalić. Dobra, to niszczymy, to niszczymy, to niszczymy. To niszczymy, to niszczymy, to też, to też, też, dobra. Na szczęście jakiś porządek jest w tym ekwipunku. A nie tak jak mieliśmy teraz. Dobra. Hop. I ostatnia. Dobra. Okej. Tutaj tak. Wow. Dobra. Dobra, tutaj skill. Dobra. No ja nie wiem, dlaczego ja stoję, słuchajcie.
Tak. Gdzie na krawędzi tego bloku stoję. Dobra. Tutaj mamy. Hop. Hop. Hop, dobra. Przepraszam, słuchajcie, że ja tak mało mówię, ale to przez to, że się próbuję skupić tutaj. W sensie, no, się skupiam, tylko że muszę tutaj myśleć, żeby nic nie zrobić źle. Pominąłem dwa klocki. Mhm. No i słuchajcie, jak tam się nasz kolega miewa. Mhm. Cześć kotek. Cześć mały. Siedź sobie tutaj, masz wszystko, masz posłanie, proszę. O, jaki fajny, patrzcie, jaki milusik. O nie, kotek do wody wpadł. A dobra, już wyszedł. Już kotek wyszedł. Okej. Idę się teraz nie przejmuję kotem, kurczę, tylko bardziej budowlą. No. Ej, ty! Ale ty, ziomek, miałeś chyba być gdzieś indziej. No poczekajcie, smycz muszę wziąć, bo kurczę mi ucieknie, muszę go zabezpieczyć. Bo kurde, kociaczek mi zginie niedługo. Dobra, chodź tu, kot. A koteł. O tu. A i właśnie, to jest fajne, że koty są odporne na upadek z wysokości. A teraz go by pasowałoby go tutaj wsadzić. Chodź, kotek. Jeszcze się zgubisz gdzieś. Tu, tu. Chodź, Marcel. A właśnie, napiszcie w komentarzu, jak nazwać tego kotka. Bo sam jestem ciekawy waszej propozycji. Tam jakaś Cinna 4 mi pisała, żebym nazwał kwadrata w Geometry Dash Józef Słoneczko, no nie? No i no to tak myślę go nazwę, chyba że macie jakieś inne propozycje. To nie wiem, którą wybrać. Zobaczę, która bardziej mi się spodoba. <laughs> Ale Józef Słoneczko też dobre. Okej. Hop. Dobra. Hop.
Budujemy klockami, dobra, pięknie. I co teraz? O nie. Co teraz? Kurczę, jeszcze tyle grzebyków zostało. Okej, hop. Dobra, spróbuję się jakoś uwinąć, słuchajcie, do końca odcinka z tymi grzebykami. Hop. Nie ekwipunek. O, właśnie, będę po prostu latał, w sensie, że trzymam myszkę i latam w górę i w dół. No i tak to się, kurczę, można uwinąć. Time set day. Okej. Tutaj mamy... Nie, nie wyrzucaj czarnego betonu, ziomek. Gdzie jest czarny beton? A, tutaj, dobra. Nie potrzebuję na razie tego wiadra wody, bo jeszcze nie chcę robić water clutcha. A gdzie co zresztą spróbuję zrobić tam na dół. Dobra. Hop. O, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Trzeba wodę stąd zmyć. Dobra. I woda już się zmyła. Teraz lecimy po raz kolejny czarnym betonem. Tutaj robić cuda. Dobra. To jest klocek pominięty. Dobrze myślę, dobrze myślę. Dobra. No i słuchajcie, jeszcze ostatnie tutaj ta ściana wystarczy, że tą ścianę wystarczy, że zrobię. No i mam praktycznie gotowy wizualnie z zewnątrz, tak? Czekajcie, muszę zobaczyć. Tak, mamy wizualnie z zewnątrz gotowy. Więc słuchajcie, co? Robimy ścianę. Dobra. Tutaj jakoś podwójnie tymi blokami idę. I próbuję jakoś szybko skidować tą myszką. Dobra, hop. Dobra, nieważne, że to drugi blok, potem się poprawi. Najważniejsze, że teraz trzeba szybko to zbudować, żebyśmy się uwinęli z całą formą. Może jeszcze dach się uda zrobić, chociaż wątpię, bo już 15 minut odcinek trwa. Dobra. A to najwyżej chwilkę przedłużę, żeby zrobić, słuchajcie, tą. Tutaj dach. Dobra. Ściana, pani ściana. Dobra. No i słuchajcie, już bardzo niedużo zostało do tego, do właśnie tutaj wykończenia tej ściany. Więc teraz tylko, żeby się z nią uwinąć w miarę szybko i fajnie, to ja buduję szybko, dlatego hop.
Dobra. Hop, hop. Dobra. Hopa. Dobrze, tutaj tak. Mhm. Teraz tutaj dorównujemy tej ścianie. Dobra. Hop, hop. Robimy zakończenie, dobra. Mhm, teraz tu. Dobra, słuchajcie, no ścianę myślę damy radę zrobić. Mhm. Dobra. Hop. O nie, spadłem. Dobra, jeszcze dwa bloki na ścianie i mamy go gotową. Więc czadersko. Dobra. Hop, hop. Nie, spadłem. Okej. Hop. Dobra. Hop. Dobra, no i mamy, słuchajcie, ścianę. Finish. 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 Pięknie. Jest ściana. Mamy grzybyki. Jest wszystko, więc no przechodzimy do robienia Aha. Szkło jeszcze nie podokończane. Dobra, jak mogłem o tym zapomnieć w ogóle? O prawie najważniejszym wyglądzie, co zależy, oj, od prawie najważniejszego, słuchajcie, tutaj elementu. Jak mogłem to w ogóle zapomnieć? Dobra, na szczęście tylko 3 zostały, a nie więcej. Dobra. Jest pięknie, okej. Hop. I uwaga. Dobra, hopa, hop. Dobra! Finish z tym. Finish ze ścianami. Teraz dachach, ach. Biały beton. Dobra, słuchajcie. Całkiem nieźle się uwinąłem, jeśli chodzi o te ściany tutaj. I tak samo inne rzeczy. Więc myślę, że zdążę zrobić jeszcze chociaż połowę tego dachu. Postaram się przynajmniej. Więc buduję szybko, sprawnie, ładnie, dokładnie, za pierwszym razem, żeby było. Żeby nie zepsuć. O, widzicie? Dokładnie wszędzie dopracowywuję, żeby tutaj, kurczę, nie było potem, że źle to robi, źle, źle, źle w komentarzach. To ja tu skillem, kurczę, lecę swoim. O, dobra, hop.
Dobra, hop, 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 hop. Budujemy, budujemy, budujemy. Dobra, słuchajcie, pięknie, pięknie idzie ten dach. Przynajmniej szybko bardzo, no. No i jak? No i git! No i patrzcie, no i mamy podstawy prawie dachu. Więc teraz jeszcze, żeby zrobić cały, wystarczy mi chwilkę. A, spadłem! Ratujcie mnie, ludzie! No to jest trochę głupie, żeby jakiś ktoś, kto... Ten robotnik, który robi dach, żeby spadał z tego dachu, no nie? To by było już na serio głupie. Mhm, dobra. Hop, hop. Dobra. I tak, skill, skill, skill. Dobra. Wypełnię to takim właśnie, jak robiliśmy ten domek, czy coś. Mhm. Dobra. Hop. Hop. Dobra. Wylatuję, dobra. No i słuchajcie, hopa. Ostatnie bloki tutaj już stawiamy. Do zakończenia pierwszego elementu budowy. Ja tu stukam w myszkę, jak sami zresztą słyszycie, żeby tutaj jak najszybciej to zrobić. Mhm. Dobra. Hop. Hop. Dobra. Hop. Kurde. Hop, dobra. Hop. No słuchajcie, ostatnie tutaj bloczki już naprawdę. Okej. Dobra, dobra. I uwaga, uwaga. Jeszcze dwa bloki na szerokość. Dobra. F, dobra. Się stresuję, klikam wszystkie klawisze, słuchajcie. Dobra, hop. Hop. Dobra. Okej, pomału. Hop. Hop. Dobra, budujemy ostatnie te bloki, słuchajcie. Te ostatnie bloki już. Dobra. Hop. Dobra. Dobra. I tak oto zakończamy budowę dachu. Jest! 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 Tak!
Mamy dach! Mamy to, słuchajcie, mamy to! Tak! Udało się wreszcie! Po tylu tutaj, słuchajcie, próbach tego wieżowca. Naprawdę wygląda on świetnie, więc zostawcie subskrypcję na kanale. Ja się z wami żegnam, więc kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!